Podczas wizyt u naszych klientów często pojawiały się aspekty obróbki skrawaniem, na które nie do końca odpowiadałyby dotychczasowe dostępne na rynku rozwiązania. Te problemy, o których słyszeliśmy od naszych klientów, zainspirowały nas do wypracowania linii frezów Humm. Skupiliśmy się na tych aspektach konstrukcji frezów, które znacząco pozwoliłyby na zwiększenie ich uniwersalności, wypracowaniu większej żywotności narzędzi oraz optymalizacji kosztowej i czasowej procesów obróbczych. Nasze narzędzie działa jak wiertło i frez w jednym, a więc w praktyce umożliwia ograniczenie ilości potrzebnych narzędzi oraz pozwala zaoszczędzić czas potrzebny na jego wymianę. Co za tym idzie, wpływa na ograniczenie kosztów. Frezy Humm Steel wyróżnia specjalnie zaprojektowana geometria gasha, która umożliwia pracę po rampie czterdzieści pięć stopni. Frezy Humm Steel mają również preparowaną krawędź skrawającą, co w znaczny sposób podnosi ich żywotność. Wyróżnia je też polerowany rowek wiórowy oraz jego zoptymalizowany kształt, co umożliwia zwiększenie parametrów do trzydziestu procent przy zachowaniu pełnej żywotności narzędzia.